Każdy, kto w dniach od 2 do 18 grudnia odwiedzi kino Helios, może spełnić życzenie podopiecznych Domu Dziecka nr 2 należącego do Centrum Opieki nad Dzieckiem Dąbrówka w Jeleniej Górze. Dzieci przygotowały serduszka, na których wypisały swoje marzenia. Na każdym jest również imię dziecka i jego wiek. Serca zawisły na choince ustawionej w holu kina. Wystarczy zerwać serduszko i kupić dziecku, o co prosi. Potem trzeba prezent włożyć pod choinkę lub zostawić w kasie kina i podpisać adresata. Dla darczyńców kino przygotowało zaproszenia na seans filmowy.
Jest to drugi rok działalności kina w okresie mikołajkowym i nasza druga akcja z Choinki Serca Dar. W zeszłym roku gościliśmy u nas dzieci z Domu Dziecka Nadzieja, w tym roku kolejna placówka Zespół Opieki nad Dzieckiem Dąbrówka i Dąbrówka 1, 2, 3 w ramach tego zespołu. Skąd taka akcja? No, niemniej jednak okres mikołajkowy jest tym czasem, kiedy chcemy wspomóc tych najbardziej potrzebujących. No, a dzieci są tymi osobami, tymi istotkami, które najbardziej łapią nas za serce.
Marzenia dzieci są bardzo różne.
Myślę, że to będzie piłka, bo bardzo lubię grać w piłkę. I też powerbank, bo często mi się rozładowuje telefon.
Jest bardzo fajnie i chciałam właśnie przyjść do kina.
No najważniejsze marzenie to powrót do domu, tata, mama. To są najważniejsze marzenia. A później są takie marzenia typowe jak dla każdego dziecka. Słodycze, zabawki, MP3, MP4. Co jeszcze, chłopaki? Coś tam jeszcze było? Dość sporo tych marzeń jest, ale myślę, że najważniejsze to dom, mama.
Spełnione marzenia zostaną przywiezione przed Wigilią do domu dziecka Dąbrówka i w święta przekazane podopiecznym. Choinka z serduszkami czeka na świętych Mikołajów do 19 grudnia.